Mamy to.
Mamy.
<laughs> Udało się.
Znaczy mam nadzieję, że się udało. Prosimy o jakiś sygnał, że
Słychać nas, widać nas.
wreszcie jesteśmy na wizji. I ja chciałam zacząć spotkanie od tego, że to jest nasza pierwsza no taka transmisja na żywo od dłuższego czasu i że proszę nam wybaczyć za ewentualne potknięcia, ale nie zakładałam, że potknięcia zaczną się, zanim się transmisja zacznie. Więc bardzo przepraszamy. Okazało się, że jednak na komputerze przekroczyło to nasze możliwości dzisiaj, więc musiałyśmy się przerzucić na telefon i bardzo, bardzo przepraszamy za to opóźnienie.
Tak.
Ale tym bardziej serdecznie witamy te wszystkie osoby, które poczekały, aż się pojawimy i witamy serdecznie w imieniu Fundacji SCOLAR. Nazywam się Marta Sierocka-Rogala i jestem analitykiem zachowania i dyrektorem merytorycznym Fundacji SCOLAR i jest ze mną pani Patrycja Klimek, logopeda i dyrektor przedszkola na Wilanowie. Tak? I skąd w ogóle pomysł tego spotkania? Pewnie w wielu placówkach w tej chwili jest czas rekrutacji i tutaj Patrycja zgłaszała, że no właśnie bardzo dużo rodziców przychodzi z podobnymi wątpliwościami i zadaje bardzo podobne pytania i stwierdziłyśmy, że może to jest dobry moment, żeby spróbować na te pytania odpowiedzieć i być może pomóc w podjęciu decyzji i w rozwianiu tych wątpliwości, tak?
W podjęciu decyzji.
Ja chciałam zacząć od tego, że edukacja przedszkolna w życiu małego człowieka o specjalnych potrzebach edukacyjnych, bo to trzeba podkreślić, chociaż pewnie w życiu każdego małego człowieka, ale tym bardziej dla dziecka, które no właśnie ma olbrzymie problemy w rozwoju swoich umiejętności, jest z mojej perspektywy najważniejszym etapem w życiu, tak? Jeśli ta placówka wybrana dla dziecka stworzy właściwe środowisko pod względem emocjonalnym, edukacyjnym, społecznym dla dziecka, może mu otworzyć ścieżkę rozwoju, ścieżkę do szczęśliwego, tu szczęśliwego będę stawiać na pierwszym miejscu, spełnionego i samodzielnego życia. Ale jeśli no właśnie gdzieś po drodze będą jakieś zaniedbania, czy czy potrzeby, coś umknie, czy potrzeby indywidualne dziecka nie będą brane pod uwagę, to niestety ta ścieżka może również się zamknąć, tak?
Coś nam po prostu też umknie, tak? W za dużej grupie.
I mówię to też z własnego doświadczenia, gdyż jako rodzic miałam takie poczucie w życiu mojego dziecka, że czas przedszkola niestety był dla nas czasem straconym. Było to akurat przedszkole integracyjne i ponieważ ten okres przedszkolny to jest czas bardzo intensywnego rozwoju małego dziecka, to jest tak niesłychanie ważne, żeby placówka, którą rodzic wybierze, rzeczywiście odpowiadała na wszystkie potrzeby tego małego człowieka, prawda? Jakie pytanie, Patrycja, pada najczęściej?
Najczęściej rodzice zastanawiają się, czy przedszkole integracyjne, czy przedszkole terapeutyczne, specjalistyczne. Nie będę ukrywała, że taką największą wątpliwością rodziców jest to, że w tym przedszkolu terapeutycznym potencjał dziecka zostanie zmarnowany, że jednak rodzic ma poczucie tej porażki, o której mówiłaś, takiego rozczarowania i się tego bardzo boi. I często pyta o to, czy dziecko nie zacznie powielać jakichś niewłaściwych wzorców zachowań. Pojawia się bardzo dużo obaw w głowie rodziców. I jednak zawsze próbują jednego, drugiego, trzeciego przedszkola integracyjnego, ponieważ ta decyzja o terapeutycznym miejscu jest dla rodzica bardzo trudna.
I ja jakby jako rodzic pewnie to rozumiem, bo myślę, że każdy rodzic chciałby widzieć dziecko w placówce z neurotypowymi rówieśnikami, w dużej grupie, prawda? I raczej to pytanie nie powinno być, czy placówka integracyjna, czy placówka specjalistyczna, tylko raczej kiedy placówka specjalistyczna i dla kogo, prawda?
I dla kogo?
Dlatego, że ja osobiście też wierzę w integrację, wierzę w kontakt z rówieśnikami, bo też zakładam, że powinniśmy w placówce przygotowywać dziecko do bycia w takiej grupie, która jest naturalną grupą w szkole, prawda? Myślimy też o szkołach masowych czy szkołach integracyjnych, ale no właśnie doświadczenie jest takie, że żeby ta placówka integracyjna mogła odpowiadać na potrzeby dziecka, stymulować jego rozwój, to z jednej strony dziecko musi mieć przygotowaną pewną bazę umiejętności, bardzo konkretnych umiejętności, które pozwolą mu się w tej grupie uczyć, a z drugiej strony placówka musi być przygotowana pod względem i zasobów ludzkich, ale też specjalistycznych metod pracy, które pozwolą odpowiadać na te trudności w nabywaniu umiejętności, bo dziecko zazwyczaj no, te problemy, które prezentuje, wynikają z tego, że nie uczy się w sposób naturalny. Trzeba poszukiwać sposobów na to, jak nauczyć tych umiejętności, które dla wielu neurotypowych rówieśników przychodzą bez uczenia. Tak? I często zdarza, znaczy może często to nie, to często to może nie jest dobre słowo, ale zdarza się, że w trakcie roku dzieci no, tak potrafią fantastycznie zacząć rozwijać swoje umiejętności, że no, nawet w ramach placówki specjalistycznej otrzymują rekomendację, że no, czas się rozstać, tak? I czas jeszcze na etapie przedszkolnym przejść do grupy większej, do przedszkola integracyjnego, czy nawet do przedszkola masowego, tak?
Tak, i jakby to chyba warto podkreślić, że naszym celem w takiej placówce specjalistycznej zawsze jest to, żeby przygotować do tej integracji, do tej pracy w grupie i do tego, że zawsze dążymy. To nie jest tak, że jak dziecko trafia do przedszkola terapeutycznego, to ma pracę 1 na 1 i tylko w tej formule pracujemy. A jednak mając takie zasoby terapeutyczne, jakie mamy, a mamy dużo większe, możemy dostosować tę pracę z dzieckiem w możliwie jak najlepszy dla niego sposób. I w tych ogólnodostępnych szkołach, czy nawet integracyjnych, często jest tak, że jak dziecko nie ma pewnych umiejętności, to albo jest niezauważane w grupie i jest po prostu, bo jest, albo pojawiają się zachowania niepoprawne kontekstowo i no tutaj rodzice przeżywając dużo stresu, dzieci również, ponieważ to jest dla nich niezrozumiałe, dlaczego tutaj nauczyciel nie rozumie tego, co do niego mówi, albo nie chce zrozumieć, albo no, po prostu grupa nie daje takich zasobów, które my jako przedszkole terapeutyczne mamy.
Mhm. Czy jeszcze jakieś
Tak, no, szczególnie w tej obecnej rekrutacji częstym pytaniem, które dostaję, jest to, czy mamy muzykoterapię, sensoplastykę, arteterapię, takie terapie, które teraz dość często się pojawiają w ofertach różnych miejsc, gdzie rodzice często o tym czytają na różnych stronach internetowych.
pytania? Mhm.
I to jest taki, ostatnio stał się duży wyznacznik tego, żeby przedstawić ofertę tych wszystkich ładnie nazywających się zajęć i chyba to też jest ważne, żeby podkreślić, że my to wszystko robimy w przedszkolu terapeutycznym.
Mhm.
<laughs> To wszystko się u nas dzieje tak, że jest to dostosowane do możliwości i do poziomu funkcjonowania dziecka, tylko czasami może tego tak po prostu nie nazywamy.
Tak, no bo to nie chodzi o to, żeby dziecko miało bardzo wiele różnych terapii, prawda, a szczególnie takich, gdzie na każdych zajęciach w związku z tym ćwiczy się coś innego, tylko raczej, żeby całokształt oddziaływań był spójny, bez względu na to, czy te oddziaływania są z włączeniem elementów muzycznych, czy z włączeniem elementów sensorycznych, plastycznych, czy wizyty zwierząt, tak? Wiele tych elementów też działa bardzo motywująco na dzieci, a jednym z celów każdej placówki przedszkolnej powinno być też to, żeby dzieci chętnie do przedszkola chodziły. Nie da się prowadzić intensywnych oddziaływań edukacyjnych, jeśli nie wywołamy motywacji do tego, żeby chcieć tutaj przychodzić i żeby chcieć się z nami uczyć. A w związku z tym, no
I to jest w sumie tak chyba w ogóle klucz tej naszej skutecznej <laughs> edukacji, żeby dziecko chciało się z nami uczyć, żeby nas kojarzyło z czymś przyjemnym, fajnym, ale też z podnoszeniem swoich umiejętności.
tak. Więc w zasadzie każdego typu zajęcia można wykorzystać edukacyjnie i tak prowadzić zajęcia, żeby dziecko nie miało poczucia, że się uczy, a jednak uczyło się, prawda? Żeby dla niego, to jest jednak przedszkole, a w związku z tym poszukujemy maksymalnie wielu sposobów, żeby uczyć poprzez zabawę, z wykorzystaniem elementów zabawy i też szukamy sposobów, jak wzbogacić doznania dziecka i to, żeby ten świat, który tworzymy dziecku w ramach przedszkola, był maksymalnie bogaty we wzmocnienia, <laughs> bogaty we wzmocnienia,
Tak jak pani Asia ładnie napisała, tak tworzenie środowiska bogatego we wzmocnienia.
bo motywacja jest kluczem, znaczy nie ma edukacji bez motywacji, to często podkreślamy, więc jak najbardziej wiele tych elementów wzbogacających jest, natomiast one nie powinny nam przesłonić tego, co jest celem. Celem jest to, żeby w momencie, kiedy ocena funkcjonalna dziecka, która zaczyna się na samym początku wizyty w przedszkolu i która nam pokaże, jakich umiejętności nasz uczeń nie nabył do tej pory i jakie są niezbędne do tego, żeby właśnie móc prowadzić szczęśliwe, spełnione, samodzielne życie przedszkolaka, prawda, to jest nasz główny cel. Te wszystkie dodatkowe elementy to są elementy, które nas mają wspierać w tym, żeby prowadzić intensywne, skuteczne i maksymalnie funkcjonalne oddziaływania terapeutyczno-edukacyjne.
Tak.
Ja może jeszcze się skupię nad tym słowem, którego użyłam, funkcjonalne, bo to czasami też budzi pewne no, nieporozumienie. Co to znaczy, że coś jest funkcjonalne, prawda? I dla mnie takim wyznacznikiem jest, i podaję to często jako przykład, że jak pytam nauczyciela czy terapeutę, dlaczego jakiś konkretny cel jest wprowadzony do programu, to nigdy nie chcę usłyszeć odpowiedzi, że uczeń tego nie umie i dlatego tego uczymy. Bo to nie znaczy jeszcze, że cel jest funkcjonalny. Cele funkcjonalne wyznaczane są ze względu na funkcjonowanie ucznia tu i teraz w kontekście, w którym uczeń funkcjonuje i w placówce, i w domu, prawda? A w związku z tym funkcjonalne jest to, co w tym momencie jest dziecku niezbędne do tego, żeby mogło się rozwijać i mogło być szczęśliwe, mogło spędzać wolny czas na aktywnościach, które sprawiają mu przyjemność, a równocześnie uczyć się tych wszystkich rzeczy, które są niezbędne w życiu, albo z drugiej strony są niezbędne do tego, żeby móc te cele wprowadzić, prawda? Więc to zawsze jest odpowiedź wynikająca z tych konkretnych umiejętności, które uczeń w danej chwili prezentuje, a które są wyznaczone przez dokładną ocenę, tak? Czy coś na temat tej oceny byś chciała, Patrycja, dodać, czy...
No, generalnie ja sobie tak myślę, że te funkcjonalne cele też mają pomóc jednak tej samodzielności dziecka i naszym celem jest to, żeby dziecko dawało sobie radę samodzielnie, potrafiło sobie samodzielnie zaplanować czas.
Mhm.
To jest nasz zawsze taki idealna wizja tego, jak prowadzimy terapię i tak dobieramy cele, żeby dziecko maksymalnie mogło rozwijać swoje możliwości, umiejętności i rozszerzać, i rozszerzać, i rozszerzać.
Mhm. Mhm.
<laughs>
I no, ta ocena, którą przeprowadzamy, jest ocena funkcjonalna, jest z wykorzystaniem VB-MAPP-u. Wielu placówek w Polsce korzysta z tego narzędzia, dlatego że ono potrafi bardzo precyzyjnie ocenić i poziom umiejętności komunikacyjnych dziecka, i poziom umiejętności poznawczych, każdy obszar, poza samodzielnością, ale do tego mamy dodatki, prawda?
Tak naprawdę każdy obszar, bo i społeczny, i tak. Tak. <laughs>
I pozwala nam bardzo precyzyjnie dobrać cele edukacyjne, tak żeby właśnie wypełnić te ewentualne luki i żeby doprowadzić do maksymalnie harmonijnego rozwoju, bo u wielu dzieci widzimy bardzo duże dysharmonie, że w jednej sferze dziecko ma umiejętności takie rówieśnicze, ale gdzieś w innych sferach to czasami jest Patrząc na wykresy oceny, no co najmniej 12 miesięcy do nadrobienia, prawda, a czasami jeszcze więcej. Więc oczywiście te cele edukacyjne w programach indywidualnych muszą odpowiadać także temu, że dziecko ma bardzo dużo do nadrobienia. Nie tylko musi się uczyć tak jak jego rówieśnicy, ale tak naprawdę powinno uczyć się szybciej, tak? I te metody, które musimy dobrać do każdego dziecka indywidualnie, te konkretne procedury, konkretne cele, one mają pozwolić właśnie na to, żeby nasz uczeń nadrobił. I nie mówię, że u wszystkich, na pewno nie u wszystkich, na pewno w mniejszym procencie niż byśmy chcieli, ale są dzieci, gdzie udaje się to nadrobić i rzeczywiście no właśnie udaje się potem na przykład zarekomendować, żeby jeszcze na etapie przedszkolnym dziecko przeszło do placówki integracyjnej czy do placówki masowej, tak?
Tak, bo to też chyba warto podkreślić, że naszym celem nie jest to, żeby utrzymać dziecko w placówce terapeutycznej i już jak tu Państwo trafiliście, to już tu po prostu trzeba do końca, tylko my naprawdę jak widzimy potencjał, jak widzimy zmiany właśnie w funkcjonowaniu, jak te wykresy nam się poprawiają tak, że widzimy możliwości i widzimy to, że to będzie wspierające dla dziecka, to my zawsze jesteśmy za tym, żeby do lepiej funkcjonować, do takiej grupy, która jest...
Zdecydowanie. Może lepiej stymulować te umiejętności.
Tak, dokładnie.
Mhm.
I czy kolejnym krokiem jest rekomendacja placówki integracyjnej lub ogólnodostępnej z oddziałami. To nie jest tak, że już trafiacie Państwo tu i tu musicie zostać.
Tak, bo mówimy ogólnie o placówkach specjalistycznych, terapeutycznych, prawda, te nazwy są różnie stosowane, ale one tak naprawdę zakładają właśnie bardzo indywidualne podejście i bardzo intensywną pracę.
Tak.
O tym się czasami zapomina. Istotą przedszkola terapeutycznego jest to, że to jest ciężka praca tych maluchów. My się bardzo staramy, żeby ta praca maksymalnie przypominała zabawę, ale tam głównym celem jest to, że po prostu muszą się bardzo wiele nauczyć. Na pierwszym miejscu stawiamy umiejętności komunikacyjne i umiejętności społeczne, dlatego że bardzo często w tych dwóch grupach widzimy największe problemy.
Ale też jak tu damy maksymalne wsparcie, to często jest tak, że w innych obszarach też się poprawia funkcjonowanie.
Mhm. Mhm.
Bo trudności chociażby społeczne często wynikają z tego, że dziecko nie ma kompetencji komunikacyjnych i kiedy ta komunikacja się poprawia, kiedy potrafi nam powiedzieć, czego chce lub czego nie chce, to <laughs> tak, czego nie...
Czego nie chce, to jest też bardzo ważne. Dzieci mają prawo mówić, że czegoś nie chcą, prawda?
Dokładnie. Dokładnie, no to to funkcjonowanie społeczne też się poprawia i też to po prostu się rozwija.
Mhm. Czy jeszcze coś byśmy chciały, jakieś jeszcze wątpliwości rodziców rozwiać?
Wydaje mi się, że tak na start, na pierwsze spotkanie, to są takie główne kwestie, które gdzieś się przewijają w rozmowach z Państwem, tutaj moich.
Jeśli jakieś dodatkowe wątpliwości się pojawiają, bardzo zachęcamy, żeby się dzielić z nami. Będziemy się starali odpowiadać. Mamy nadzieję, że to nie jest nasze pierwsze, nie jest to nasze ostatnie spotkanie, ale mamy nadzieję, że następne już będą bez takich problemów technicznych, prawda? Ja chciałam na koniec jeszcze zakończyć takim hasłem, które dla mnie jest chyba najważniejszym hasłem powinno być najważniejszym hasłem w każdej placówce edukacyjnej. Nie chodzi o to, żeby uczyć. Chodzi o to, żeby nauczyć. I chodzi o to, żeby pilnować, czy aby rzeczywiście uczymy, tak? I to pilnowanie nie tylko jest po stronie nauczycieli, może, ale także, żeby rodzice, <laughs> prawda, patrząc na te programy, pytali, proszę mi nie mówić, czego pani uczy, czego pani uczy, tylko proszę mi powiedzieć, ok, to czego się nauczył ten mój syn, czy ta moja córka, prawda, które z tych celów udało się osiągnąć, prawda? I nie chodzi też o to, żeby pracować dobrze, tylko żeby tak naprawdę pracować najlepiej, jak to tylko możliwe, szukając najlepszych możliwych metod, żeby nauczyć jakiejś konkretnej umiejętności. Bo z naszego doświadczenia wiemy, że nie ma jednego sposobu na nauczenie jakiejś konkretnej rzeczy.
Albo może być jakiś sposób, który na jedno dziecko będzie super, ale drugie dziecko nie będzie chciało.
Dokładnie, prawda? I w momencie, kiedy u jednego z naszych dzieci to ojej, fantastycznie, tą metodą się świetnie nauczył, prawda, to chodźmy teraz, spróbujmy z Martą, <laughs> popróbujmy, prawda, i nagle Marta się nie uczy, to Marcie się ten sposób nie podoba, no to ideą jednak jest to, no to szukamy sposobu dla Marty, prawda?
Tak. <laughs> Marcie się nie podoba ten sposób.
Szukamy sposobu, żeby ta rzecz jest ważna, musimy Cię tego nauczyć, bo to jest istotne z punktu widzenia Twojego bezpieczeństwa, Twojej samodzielności, Twojej komunikacji, Twojego szczęścia w życiu, prawda? W związku z tym musimy poszukiwać tych sposobów w zasadzie na całym świecie, prawda? Bo idea placówek specjalistycznych też zakładam, że jest taka, że stara się być na bieżąco z tym wszystkim, co się dzieje w edukacji, a dzieje się dużo, wiele badań naukowych poszukuje nowych, skutecznych metod uczenia różnych umiejętności, bo właśnie co pewien czas zdarzają się dzieci, dla których te wszystkie dotychczasowe doświadczenia no nie są skuteczne, prawda? I musimy ciągle szukać czegoś nowego, tak? I placówki specjalistyczne powinny też dawać taką gwarancję, że będą poszukiwać, tak? Że autyzm nie będzie powodem do obniżania oczekiwań, że zanim powiemy, że coś się nie uda, to rzeczywiście wypróbujemy wszystko, co przychodzi nam do głowy, ale co też innym specjalistom przychodzi do głowy i będziemy szukać dalej, zanim zrezygnujemy, jeśli jakiś cel rzeczywiście jest dla dziecka ważny.
Przypomniałam sobie jedną rzecz, która też jest dla rodziców czasami nowa, ponieważ ja dostaję często pytanie, prośbę o grafik zajęć, o jakiś harmonogram dnia, więc my w placówkach specjalistycznych zawsze dostosowujemy grafiki do możliwości, do wyników oceny funkcjonalnej dziecka, więc nie przedstawiamy gotowych grafików, ponieważ u nas często każde dziecko ma swój indywidualnie dobrany program, indywidualnie dobraną tutaj plan dnia po prostu.
Tak, to jest ważne. To jest ważne, że w ciągu dnia jeden ćwiczy 15 minut matematyki, ale inny ćwiczy 30 minut matematyki, ale za to ma 15 minut na przykład ćwiczenia chodzenia po schodach, bo to jest umiejętność, którą musi wypracować, prawda?
Tak.
Więc ważne, że ta indywidualizacja również jest na pierwszym miejscu.
Tak.
To myślę, że chyba wyczerpałyśmy wszystkie nasze tematy, znaczy nasze tematy wyczerpałyśmy, to co sobie spisałyśmy z tych pytań, które do nas tutaj były kierowane.
Chyba wszystko. Tak. Mamy nadzieję taką.
Zachęcamy do zadawania kolejnych i tak jak mówię, będziemy się starali
To dla nas będzie wspaniała baza do kolejnego nagrania.
do kolejnego spotkania.
Im więcej pytań dostaniemy, tym chętniej na nie będziemy odpowiadać.
Tak, a po przejściach dzisiejszego dnia mamy nadzieję, że też będziemy bardziej przygotowane pod kątem technicznym, w jaki sposób można organizować spotkania na żywo z komputera.
<laughs> Tak. Z komputera. <laughs>
Więc dzisiaj z telefonu i bardzo Państwu dziękujemy tym wszystkim, którzy byli z nami.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do widzenia.